Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Każdy wybór wywołuje jakiś efekt w naszym życiu.
Every choice produces some kind of an effect in our life. And we need to use our free will to choose to do things that we know are right, but that we don't necessarily want to do.
I musimy używać wolnej woli, żeby robić to, co uważamy za właściwe, gdy niekoniecznie chcemy to robić.
I think
Myślę, że zawsze powinniśmy darzyć Boże Słowo wielkim szacunkiem.
that we should always have great reverence and respect for the Word of God. And I love what the Amplified Bible says several times in Psalms, that we should hear the Word, receive the Word, love the Word, and obey the Word.
Uwielbiam to, co w psalmach powtarza Biblia Amplified, że powinniśmy słuchać Słowa, przyjmować Słowa, kochać Słowa i być posłuszni Słowu.
So a lot of people hear it, but they don't receive it.
Mnóstwo ludzi go słucha, ale nie przyjmują go.
And then maybe there's some who do receive it, but they don't love it enough to actually motivate them to do it.
Pewnie są też tacy, którzy je przyjmują, ale nie kochają na tyle, żeby go przestrzegać.
So let me just say up front that anytime you hear the Word, you always need to have already made your mind up that you're going to receive some kind of instruction that's going to require some kind of action from you when you leave.
Więc powiem wprost, że zawsze, gdy słyszysz Słowo, musisz przygotować swój umysł na to, że słuchasz pewnego rodzaju instrukcji, która będzie wymagać od ciebie jakiegoś działania.
You see, just because we underline stuff in the Bible and we color in it with markers, that's not what changes our life.
To, że zaznaczymy sobie coś w Biblii markerem, nie zmieni naszego życia.
Even hearing it is not what changes your life if we're not motivated to go then and by the grace of God do what we've heard.
Nawet słuchanie nie zmieni naszego życia, jeśli nie będziemy zmotywowani, żeby w Bożej łasce robić to, co usłyszeliśmy. Słowo Boże ma w sobie moc.
And the Word of God has power in it. I love that.
To mi się podoba.
There's inherent power in the Word to save our souls, according to James chapter 1.
W Słowie tkwi moc, która, jak mówi list Jakuba 1, zbawia nasze dusze.
When you're born again, your spirit's in good shape after that.
Kiedy rodzisz się na nowo, twoja dusza ma się dobrze.
Jesus lives in you. He came and cleaned everything up inside, but it's our soul that we still have problem with.
Jezus żyje w twoim wnętrzu, przybył i oczyścił wszystko od środka, ale w naszej duszy tkwi problem.
And our soul is our mind, our will, and our emotions.
I nasza dusza to nasz umysł, wola i emocje.
And tonight, I'm going to teach on the inner life.
Dziś będę cię nauczać o życiu wewnętrznym.
I think it's very important to get a fresh awareness that you have two lives.
Myślę, że to bardzo ważne, żebyś był świadomy faktu, że masz dwa rodzaje życia. Życie zewnętrzne, jak i wewnętrzne.
You've got an outer life and you've got an inner life. You have a life that everybody else sees, and then you have a life that's very private to you that only you and God see, although other people may see the results of your inner life, they don't actually see
Nasze życie, które widzą ludzie, wszyscy inni, i życie, które jest bardzo osobiste. I tylko ty oraz Bóg je widzicie. Choć inni ludzie mogą widzieć efekty tego wewnętrznego życia, to nie widzą jego pełni.
your inner life.
Często nie jesteśmy nawet świadomi tego, co dzieje się w naszym wnętrzu, bo nie przykładamy do tego uwagi albo nie uważamy tego za ważne.
Many times we're not even aware of what's going on in our inner life because we don't pay any attention or we don't really think that it matters. But I have one major goal tonight, so let me just kind of start out by saying, what are you full of?
Ale dziś mam ważny cel, więc pozwolę sobie zapytać, czego jesteś pełen?
Na przykład, jesteś pełen Boga czy siebie?
For example, are you full of God or are you full of yourself? How much bitterness and resentment you got rolling around in there?
Ile goryczy i urazy w sobie kryjesz?
Good attitudes, bad attitudes.
Dobra postawa? Zła postawa.
I want to tell you what, the inner man is a busy place.
Coś ci powiem, wnętrze człowieka to dynamiczne miejsce.
I mean, it is amazing what all is going on in there.
Zdumiewa mnie to, ile tam się dzieje.
We're going to talk about that a little bit later.
Powiemy o tym później.
But first, I want to spend some time establishing actually the reality of the inner life, because I think we can go a long time in our life, and some people probably never, ever, ever come to the understanding of how important their inner life is.
Najpierw chciałabym poświęcić czas na ugruntowanie w nas realiów życia wewnętrznego, bo myślę, że czeka nas długa droga w życiu, a niektórzy ludzie prawdopodobnie nigdy, przenigdy nie zrozumieją, jak istotną sprawą jest ich życie wewnętrzne.
And I just want to make it very clear tonight that your inner life is much more important than your outer life.
Chciałabym jasno oświadczyć, że twoje życie wewnętrzne jest o wiele ważniejsze od życia zewnętrznego.
Thank you.
Dziękuję.
Wherever you're at, I'll preach to you.
Gdziekolwiek jesteś, głoszę do ciebie.
Our outer life is our reputation with people,
Nasze życie zewnętrzne to nasza reputacja wśród ludzi, ale nasze życie wewnętrzne to nasza reputacja w niebie.
but our inner life is our reputation in heaven. That's our reputation with God. As I like to say, you can dress it up and take it to church.
Lubię mówić, że możesz ubrać się do kościoła, przyozdobić biżuterią,
You can hang jewelry on it. You can put makeup on it.
pomalować się, cokolwiek pasuje.
Everything can match. You can plaster a smile on it.
Dorzucisz do tego uśmiech,
But that does not tell anybody anything about what's going on inside.
ale to wszystko nic nie powie nikomu o tym, co dzieje się w środku.
You know as well as I do that you can look at somebody and say, praise the Lord, it's so good to see you, and be thinking, I can't stand you.
Tak samo jak możecie spojrzeć na kogoś i powiedzieć: chwała Panu, dobrze cię widzieć, i jednocześnie myśleć: nie znoszę cię.
And so it's not what I say to them that really matters, unless, of course, I'm very sincere.
To, co mówię do takiej osoby, nie ma znaczenia, chyba że jestem szczera.
You know, one of the things that Jesus had a real problem with was hypocrites and phonies.
Jezus zawsze miał problem z hipokrytami i pozorami. Obłudnicy, tak mówi o nich Biblia.
Pretenders, the Bible calls them. And so we can put on a show for everybody, but God knows.
Możemy odegrać przedstawienie przed każdym, ale Bóg wie wszystko.
Amen?
Jeśli naprawdę chcesz cieszyć się swoim życiem, a jestem przekonana, że tak jest,
And if you really want to enjoy your life, which I'm pretty sure that you do, if you really want to enjoy your life and you want to have peace and you want to be healthy and you want to have energy, then the inner life
to jeśli chcesz czerpać radość z życia, mieć w nim pokój, zdrowie, energię, to twoje życie wewnętrzne musi być poukładane.
has to be right. Because I can tell you the truth, many people who are exhausted by the end of the day, they're not tired from what they physically did that day.
Wielu ludzi, którzy pod koniec dnia są wyczerpani, nie są zmęczeni z powodu wysiłku fizycznego, są wyczerpani z powodu tego, co dzieje się w ich wnętrzu przez cały dzień.
They're tired from what went on inside all day. Amen?
And I actually was a Christian for a long, long time
Ja też byłam chrześcijanką od dawna, zanim zaczęłam sobie uświadamiać, że to, co dzieje się w moim wnętrzu, ma jakieś znaczenie.
before I really ever became aware that what was going on in me really mattered at all.
Tak jak wielu ludzi myślałam, dopóki nikt się o tym nie dowie, albo dopóki jestem w stanie nad tym zapanować, to nie jest problem.
I think like a lot of people, I just thought, well, as long as nobody knows, or as long as I can control it, then it's not a problem. But we know that Jesus said that if a man looks on a woman to lust after her, that he has already committed adultery as far as his heart is concerned.
Ale wiemy, że Jezus powiedział, że mężczyzna, który spojrzy pożądliwie na kobietę, już dopuścił się cudzołóstwa w swoim sercu.
So really, our thought life, our attitudes, the things that go on inside of us really are much, much, much more important than the things that go on around us.
Więc naprawdę nasze życie umysłowe, nasze nastawienie, to wszystko, co odbywa się we wnętrzu nas, jest o wiele, wiele ważniejsze od tego wszystkiego, co dzieje się wokół nas.
Do you know that if you study the prayers of the Apostle Paul, and this amazed me when I saw it and amazes me every time I talk about it, you can never find one place in the prayers that Paul prayed for the church in Philippians, Colossians, Ephesians, where he prayed for their problems to go away.
Jeśli przestudiujesz modlitwy apostoła Pawła, byłam tam zdumiona za każdym razem, gdy o tym mówiłam, nie znajdziesz żadnej modlitwy, którą Paweł odmawiałby za Kościół w liście do Filipian, Kolosan, Efezjan i gdzie modliłby się, żeby ich problemy odeszły.
He never one time prayed that their problems would go away, that they wouldn't have problems, that their trials and tribulations would go away.
Ani razu nie modlił się o to, żeby ich problemy odeszły, żeby nie mieli problemów. Zawsze modlił się o to, żeby on z dobrym nastawieniem znosił te problemy zawsze, gdy się pojawią.
What Paul always prayed was that they would be able to endure whatever came with good temper. And so let me just suggest this to you.
Więc pozwól, że coś ci zasugeruję.
Our attitude toward our problem is much more important
Nasze nastawienie do problemu jest dużo ważniejsze niż dyskomfort, jaki rodzi ten problem.
than the discomfort we get from the problem. Our attitude toward our problem
Nasze nastawienie do problemu jest dużo ważniejsze
is much more important than how we feel about the problem.
niż to, jak się czujemy z tym problemem, albo jeszcze inaczej.
Or let's try another one.
To, jak się zachowujemy wobec kogoś, kto nie traktuje nas dobrze,
How we behave towards somebody who's maybe not treating us all that great is much more important than the discomfort we feel from how they're treating us.
jest dużo ważniejsze od dyskomfortu, który czujemy na skutek tego, jak nas traktuje.
See, you're going to yell now, so I go on to something else.
Zaraz zaczniesz krzyczeć, więc przejdę dalej.
You don't have to hear any more of that, right? Because, see, here's what happens.
Bo zobacz, co się dzieje. List Jakuba to wyjaśnia.
And the book of James really clarifies this.
Ludzie zawsze się wzdrygają, gdy zaczynasz czytać list Jakuba 1.
You know, people always cringe when you start reading James 1, be exceedingly joyful in all kinds of trials and tribulations, knowing the trial of your faith brings out patience.
Za pełną radość poczytujcie to sobie, ilekroć spadają na was różne doświadczenia, to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość.
Everybody's just like, oh, I have to hear that again.
Czy muszę tego słuchać?
But really, now listen to me, nothing reveals
Ale posłuchaj, nic tak dobrze nie ujawnia tego,
who we truly are.
jacy naprawdę jesteśmy, nie jakimi się pokazujemy, lecz tego, jacy naprawdę jesteśmy,
Not the us that we show everybody, but nothing reveals who we truly are like a good season of trials.
jak czas prób.
So therefore, the Apostle Peter said, why are you amazed at the fiery ordeal that is taking place to test your quality?
Dlatego Piotr powiedział: temu żarowi, który w środku was trwa dla waszego doświadczania, nie dziwcie się. Nie wiem jak ty, ale gdy ja coś kupuję, chcę wiedzieć, co zyskuję.
I don't know about you, but when I buy something, I want to know what I'm getting.
Nikt z was pewnie nie kupił materaca, jeśli wcześniej się na nim nie położył.
Nobody here has probably ever bought a mattress without laying on it. Are you one of those people like me that you go to the mattress store and you lay down fully clothed on all the beds?
Czy jesteś taki jak ja, że gdy idziesz do sklepu z materacami, kładziesz się w ubraniu na łóżkach i po prostu na nich leżysz?
Just lay there? Have you ever bought a chair without sitting in it?
Czy kupisz kiedyś krzesło, nie siadając na nim?
Or bought a couch without sitting in it?
Albo kanapę, nie siadając na niej? Nie.
No, we want to kind of know what we're getting.
Chcemy wiedzieć, co dostajemy.
And
I chociaż Bóg wie wszystko, idzie z nami przez cały ten czas tak, jakby nie wiedział.
even though God knows everything, he walks with us through time as if he didn't. And he wants to, so to speak, test our quality to see if we're going to hold up under that next level of promotion that we've been begging for.
Można powiedzieć, że On chce sprawić naszą jakość, żeby zobaczyć, czy wytrzymamy na poziomie prowadzącym nas do wywyższenia, o które prosimy.
Because you see, every new level presents a new devil.
Bo widzisz, każdy nowy poziom to nowy demon.
So if you're not doing well on this level and you want to be promoted to a higher level, if you're not dealing with the devils here, you're not going to deal with the ones up here any better.
Więc jeśli nie radzisz sobie dobrze na tym poziomie, a chcesz zostać wyniesiony na wyższy poziom, jeśli tu nie radzisz sobie z demonami, to tym bardziej tam sobie nie poradzisz.
You ever wonder why you pray for blessings and get trouble?
Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego, gdy modlisz się o błogosławieństwa, dostajesz kłopoty?
The blessings will come, but the test probably will come first.
Błogosławieństwa nadejdą, ale jednak najpierw przyjdzie próba. Wciąż się uśmiechasz, mam nadzieję.
You still smiling, I hope? All right.
Dobrze, mam tu jakieś 35 wersetów i wszystkich nie będziemy w stanie przejrzeć, ale chcę, żebyś zobaczył kilka fragmentów, jeśli nie masz nic przeciwko studiowaniu Biblii.
Now, I have probably 35 scriptures up here, which we're obviously not going to be able to get all through of them. But I do want us to look at quite a few scriptures tonight if you're okay with a good old-fashioned Bible study, okay?
Dobrze?
Because here's what I think.
Bo uważam, że gdy wyświetlamy je na ekranie i patrzymy na nie, albo otwierasz w swojej Biblii i patrzysz na nie, bardzo lubię je cytować i robię to często, ale gdy zobaczysz je własnymi oczami, mają na ciebie większy wpływ.
I think when we put them on the screens and you look at them, or you open up in your Bible and you look at them, it's great for me to quote them to you, and I do them a lot, but it even has a different impact if you see it with your own eyes. So 2 Corinthians chapter 4, verse 16.
2 Koryntian 4, 16.
Therefore, we do not become discouraged,
Dlatego nie zniechęcamy się, całkowicie pozbawieni ducha, wyczerpani i zmęczeni lękiem,
utterly spiritless, exhausted, and wearied out through fear, though our outer man is progressively decaying and wasting away, yet our inner self is being progressively renewed day after day.
bo chociaż nasz zewnętrzny człowiek postępująco rozpada się i niszczeje, to jednak ten wewnętrzny odnawia się stopniowo z dnia na dzień.
So Paul apparently said, hey, I'm going through a lot of stuff.
Więc Paweł najwyraźniej powiedział: hej, przechodzę przez wiele trudności, jest ciężko, patrzę na siebie w lustrze, widzę, że się starzeję, ale wiesz co?
It's hard. I look at myself in the mirror. I can see that I'm aging, but you know what?
W środku jestem coraz młodszy i młodszy.
I'm getting younger and younger on the inside every day.
Z każdym dniem.
And let me just tell you a secret about the number of years that you've lived.
Zdradzę ci sekret odnośnie do liczby lat, które przeżyłeś.
Age is really a lot more than a combination of years.
Wiek to naprawdę coś więcej niż kombinacja lat.
It's a lot more about attitude.
Wiek dużo bardziej zależy od nastawienia.
And I can tell you that just because you get what the world would call old, that doesn't mean that you're useless and can't do anything.
To, że świat nazywa cię starym, nie znaczy, że jesteś bezużyteczny i nic nie możesz robić.
It doesn't mean that you're too old to start something new, because honestly, you are never too old to start something new.
To nie znaczy, że jesteś za stary, żeby zacząć coś nowego, bo nigdy nie jesteś za stary, żeby zacząć coś nowego.
If God puts something new on your heart, it's not too late for you.
Jeśli Bóg włoży coś nowego w twoje serce, to nie jest dla ciebie za późno.
It's never too late to begin again.
Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć od nowa.
And I can tell you that if you keep a new attitude, if you keep a fresh vision, if you have something that you really want to live for and something you really want to put yourself into,
I mówię ci, że jeśli zachowasz dobre nastawienie, świeżą wizję, jeśli masz coś, czym naprawdę chcesz żyć i czemu naprawdę chcesz się poświęcić,
you're not going to go around being so aware of how old you are.
to nie będziesz się przejmować tym, ile masz lat.
I mean, I honestly feel like that I'm younger now than I was when I was in my 40s, and it's because I have been constantly renewed through the Word.
Szczerze mówiąc, ja czuję się teraz młodsza niż wtedy, gdy miałam 40 lat, dlatego że nieustannie odnawiam nie słowo.
I have a better attitude now than when I was 40.
Mam teraz lepsze nastawienie niż wtedy, gdy miałam 40.
My thoughts are a lot better now than when I was 40.
Moje myśli są o wiele lepsze.
I've got a lot more peace now than I did when I was 40.
Mam w sobie dużo więcej pokoju.
Therefore, my body's gotten older, but my heart has gotten younger, and so I actually feel better now than I did then.
Moje ciało się postarzało, ale moje serce odmłodniało i dlatego teraz czuję się lepiej niż wtedy.
I have a goal tonight.
Dziś mam cel.
I want you to leave here tonight knowing how important your inner life is.
Chcę, żebyś wyszedł stąd, widząc, jak ważne jest twoje życie wewnętrzne. Powinniśmy nasze wewnętrzne życie poświęcić Bogu.
I think we need to dedicate our inner life to God.
Zawsze się czemuś oddajemy.
We're always dedicating, you know, I dedicate myself to you.
Ja na przykład oddaję się teraz tobie.
Well, what part of you are you dedicating?
A ty jaką część siebie oddajesz?
You know? <laughs> How about dedicating attitudes and
Co powiesz na oddawanie swoich postaw i myśli
thoughts and keeping a clean conscience before God?
i zachowanie czystego sumienia przed Bogiem?
That would be a great thing to dedicate.
To dopiero byłoby wielkie poświęcenie.
And you know what? I mean, you can have a guilty conscience and have a heavy heart all the time, and people may not know that.
I wiesz co? Możesz mieć wyrzuty sumienia przez cały czas, a ludzie mogą o tym nie wiedzieć.
They know something's right, not right, but they don't really know what it is.
Wiedzą tylko to, że coś jest nie tak, ale nie wiedzą co.
How many of you think it's really good to take some time to just talk about our inner life and what's going on in there?
Dobrze jest poświęcić trochę czasu na rozmowę o naszym życiu wewnętrznym i o tym, co tam się dzieje.
You know, I talk all the time about we can have a bumper sticker on your car and a cross hanging around your neck, carry your Bible to work.
Możesz mieć naklejkę na zderzaku, krzyżyk na szyi, nosić Biblię do pracy.
And really, that doesn't mean anything.
I to naprawdę nic nie znaczy.
I mean, it honestly really doesn't mean anything.
Biblia mówi, po owocach ich poznacie.
The Bible says you will know them by their fruit.
Czyli po tym, co z nas wypływa, po tym, co z nas wypływa, gdy jesteśmy pod presją.
So it's what comes out of us. It's what in us that comes out of us under pressure. And isn't it amazing how much different we can act at home sometimes than what we do when we're around somebody we want to impress?
Czy to nie jest zdumiewające, że w domu zachowujemy się zupełnie inaczej niż przy kimś, komu chcemy zaimponować?
Oh, not you. You don't do that.
Och, nie ty.
Okay, well.
Ty tego nie robisz, w porządku.
I'll preach to these people that aren't back here then.
Będę głosić do ludzi, których tu nie ma.
Okay, now,
Dobrze.
Habakkuk tells us that
Habakuk mówi nam, że gdy przechodzimy przez najtrudniejsze chwile,
when we're going through the most difficult times, that we're actually growing spiritually, that they're really good times for us.
tak naprawdę dojrzewamy duchowo, że są to dla nas dobre czasy.
So Habakkuk 3:17 through 19, though the fig tree does not blossom, and there's no fruit on the vine,
Księga Habakuka 3, 17 do 18. Drzewo figowe wprawdzie nie rozwija pąków, nie dają plonu winnice, zawiódł owoc oliwek, a pola nie dają żywności.
though the product of the olive fails and the field yields no food. And we don't necessarily relate to all these things because it's not our culture today, but you can certainly translate this into your own situations.
Tu niekoniecznie chodzi o dokładnie te rzeczy, ponieważ żyjemy w innych czasach i możemy to odnieść do naszej własnej sytuacji.
Though the flock is cut off from the fold and there's no cattle in the stalls.
Choć trzody owiec znikają z owczarni i nie ma wołów w zagrodach, moglibyśmy powiedzieć, chociaż straciłem pracę, a moje dziecko przyniosło kartę ocen do domu, miało 4 jedynki.
Maybe we could say, like, though I got laid off from my job and my kid brought home his report card and it had 4 F's on it and 3 D's. Though the principal calls me once a week telling me that my child is unruly in school and though I broke my toe and whatever.
Chociaż nauczyciele wzywają mnie co tydzień do szkoły, bo moje dziecko jest niegrzeczne i złamałam palec, no wiesz, cokolwiek.
Yet I will rejoice.
Ja mimo to w Panu będę się radować, weselić się.
I will exult. Please notice there's two I wills in a very short sentence.
Zwróć uwagę, że w tym krótkim zdaniu autor dwukrotnie mówi, co będzie robić.
He didn't say, I feel like rejoicing. I feel like praising.
Nie powiedział, mam ochotę się radować, weselić się.
He said, I will rejoice. I will exult in the victorious God of my salvation.
Powiedział, będę się radować, będę się weselić Panu, moim Zbawicielu. Będę, będę, będę.
I will, I will, I will. Have to use
Musimy używać wolnej woli, żeby wybierać, że będziemy robić to, co uważamy za właściwe, nawet gdy nie chcemy tego robić.
the free will that God gave you to choose to do things that you know will be good for you, even though you don't feel like doing them. And that deserves being said again, so here it comes.
Te słowa warto powtórzyć.
God has given us free will.
Bóg dał nam wolną wolę.
It's one of the greatest gifts we have, but one of the biggest responsibilities we have.
To jeden z największych darów, jakie mamy, ale też wielka odpowiedzialność. Każdy wybór wywołuje jakiś efekt
Every choice produces some kind of an effect in our life.
w naszym życiu i musimy używać wolnej woli, żeby robić to, co uważamy za właściwe, gdy niekoniecznie chcemy to robić.
And we need to use our free will to choose to do things that we know are right, but that we don't necessarily want to do. You cannot live by feelings and ever have victory in your life.
Nie możemy żyć według uczuć i zwyciężać w życiu. Po prostu nie możemy.
You just can't. And it's not that God doesn't understand our feelings and he'll sympathize with our feelings sometimes.
Nie dlatego, że Bóg nie rozumie twoich uczuć i nie współodczuwa z tobą. Uczucia mogą być bardzo silne, ale są bardzo zmienne.
Feelings can be very strong, but they're also very fickle. You can be one way one day and another way the next day.
Jednego dnia czujesz się tak, a drugiego inaczej.
And so I love all the places in the Bible where it says, I will, I will, I will.
Dlatego tak bardzo lubię te wszystkie miejsca, w których Biblia mówi będę, będę, będę.
This is the day the Lord has made.
Oto dzień, który Pan uczynił, będę się radował i weselił.
I will rejoice and be glad. And let me just throw in here that the more that we use our free will to choose the things that God would have us choose, the easier it gets to do it.
Dodam, że im bardziej używamy wolnej woli, żeby wybierać te rzeczy, które Bóg by dla nas wybrał, tym łatwiej jest nam to robić.
Now let's back to this scripture.
Wróćmy do wersetu.
So this got every kind of problem that he could possibly have.
Więc ten człowiek miał wszystkie problemy, jakie tylko można mieć i powiedział, będę się radował.
And he said, yet I will rejoice. The Lord is my strength, my personal bravery, my invincible army.
Pan jest moją siłą, moją osobistą odwagą, moją niezwyciężoną armią. On sprawi, że moje stopy będą jak nogi łani, że będą kroczyć, nie stać w bezruchu, w przerażeniu.
He makes my feet like hinds feet, and he will make me to walk, not to stand still in terror. And if you don't know what the animal called the hind is, it's a certain kind of mountain goat that can jump on its back leg, like unbelievable heights.
Łania to samica górskiego zwierzęcia, które może skakać na tylnych kończynach i wchodzić na niewiarygodnie wysokie górskie szczyty. A więc gdy masz przed sobą wysoką górę i myślisz, jak ktokolwiek może się na to wspiąć, wiedz, że to szczególne zwierzę może skakać na tylnych łapach i po prostu wchodzić.
And so you'll have a mountain going straight up that you think, how could anybody climb that? But this particular animal can jump on its hind legs and just go poop, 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 poop. And that's the way we need to be.
I tacy musimy być.
Not afraid of the mountains, able to climb them.
Nie obawiać się gór, lecz wspinać się na nie.
Now watch this.
Teraz posłuchaj.
He makes my feet like hinds feet
Sprawi, że moje stopy będą jak nogi łani, że będą kroczyć, nie stać bez ruchu, w przerażeniu, lecz chodzić i sprawi duchowy postęp na moich wyżynach problemów, cierpienia i odpowiedzialności.
and will make me to walk, not to stand still in terror, but to walk and make spiritual progress upon my high places of trouble, suffering, and responsibility. Now, if I was to say to any believer, what are your highest places in life?
Gdybym miała zapytać każdego wierzącego, jakie są wyżyny w twoim życiu, na pewno nie odpowiedziałby problemy, cierpienie i odpowiedzialność.
I certainly wouldn't get the answer, trouble, suffering, and responsibility.
Nie dostałabym takiej odpowiedzi.
That would not be the answer that I would get.
Ludzie mówiliby, gdy idę swoją drogą, gdy czuję się cudownie, gdy czuję obecność Boga.
People would, you know, when I get my way, when I feel wonderful, when the presence of God is all over me. But what he's saying here is not that God loves us having trouble.
Ale słowa autora nie świadczą o tym, że Bóg lubi, jak mamy kłopoty.
He doesn't.
Nie.
But when we have difficulty, which how many of you have difficulty from time to time?
Ale gdy mamy trudności, kto z was czasem przechodzi przez trudne chwile?
Okay, all right.
Dobrze. Więc skoro wszyscy je mamy, równie dobrze możemy o nich rozmawiać.
So, you know, I've kind of found out that everybody does, so we might as well talk about it. There's really not much point in acting like if you have enough faith, you're never going to have a problem, because that is just absolutely not true.
Nie ma sensu zachowywać się tak, jakbyś miał wiarę w to, że nigdy nie będziesz miał problemów, bo tak nie będzie.
Jesus said, in the world you will have tribulation.
Jezus powiedział, na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę.
Cheer up.
Jam zwyciężył świat.
I have overcome the world. I have deprived it of the power to harm you.
Pozbawiłem go mocy krzywdzenia ciebie.
See, we can go through things and come out actually better than we were when we went in, because God will do that.
Możesz przechodzić przez trudności i wyjść z nich w lepszym stanie niż byłeś wcześniej, bo Bóg to zrobi. Nasze próby działają inaczej niż próby tego świata.
Our trials work differently than trials in the world.
Jeśli zachowam dobre nastawienie, a to działa tylko wtedy, gdy zachowasz dobre nastawienie.
If I keep a good attitude, and it only works if you keep a good attitude, if I keep a good attitude, I will actually grow spiritually during that hard time.
Jeśli zachowam dobre nastawienie, to w trudnym okresie będę wzrastać duchowo.
And you know what happens when you grow spiritually?
A więc co się dzieje, gdy wzrastasz duchowo?
You could maybe have the same thing happen to you 2 months later and you wouldn't even hardly notice it, because now you're stronger than you were when you went through it the first time.
Możesz znaleźć się w tej sytuacji 2 miesiące później i nawet tego nie zauważysz, bo będziesz silniejszy niż wtedy, gdy byłeś w niej pierwszy raz.
Come on, I want you to get this tonight.
Chcę, żebyś to zrozumiał.
Tak jak możesz ćwiczyć mięśnie, tak też Bóg ćwiczy nas, żebyśmy mogli wyjść z tego świata i mierzyć się z diabłem i powiedzieć mu: nie pokona mnie żadna twoja broń.
Just like you can condition your muscles, God conditions us, so to speak, to be able to get out in the world and actually face off with the devil and say, I'm not going to be defeated by anything you come up with.
To wydaje się trudne, ale nie jest takie trudne, gdy twoja wiara się wzmacnia.
And it sounds hard, but it's not so hard the stronger your faith becomes.
Czy przechodzisz teraz przez trudności, z powodu których kiedyś płakałeś, wpadałeś w tygodniową depresję, a teraz wcale ci nie przeszkadzają?
How many of you go through things right now that used to just wipe you out, put you in a fit of depression for a week, and now it doesn't bother you at all? That's what growing is, people.
Właśnie tym jest wzrastanie.
Amen? That is just what growing is.
To jest właśnie wzrastanie.
Revelation 3:17 says people can think they're rich and yet be poor.
Apokalipsa Jana 3,17 mówi, że ludzie mogą sądzić, że są bogaci, a są biedni.
So it says, for you say, I'm rich, I've prospered and grown wealthy, and I'm in need of nothing.
Ty bowiem mówisz, jestem bogaty i niczego mi nie potrzeba. Jak wielu ludzi ze świata tak sądzi?
Now, how many people in the world are like that?
Mają pieniądze, mają dobrą pracę, wspinają się po drabinach sukcesu, mają fajne samochody, mieszkają w dobrej dzielnicy, mają dobrych przyjaciół i myślą, że nie potrzebują Boga.
They've got money, they've got a nice job, they're climbing the ladder of success, they've got the right car, they live in the right neighborhood, they've got the right friends, and boy, they think they don't need God. I don't need anything.
Niczego nie potrzebuję. Ludzie potrzebują religii, ale to kula inwalidzka.
People that need that religion, that's just a crutch.
Ja mam wszystko, czego mi trzeba.
I've got everything I need.
A Bóg mówi, nie wiesz, że jesteś nieszczęsny i godzien litości.
And he says, but you don't realize, you don't understand that you are wretched, pitiable, poor, blind, and naked.
I biedny, i ślepy, i nagi. Nie wiem jak ty, ale ja się cieszę, że znam Jezusa.
Wow. I don't know about you, but I'm glad I know Jesus. Amen. And the good thing about God is if you put him first and you put your relationship with him first, the Bible says you seek first the kingdom and he'll add the things.
Jeśli postawisz Boga na pierwszym miejscu i relację z Nim, Biblia mówi, że gdy najpierw będziesz szukał królestwa, On da ci wszystkie inne rzeczy. Miło jest mieć królestwo i trochę fajnych rzeczy, ale to straszne, gdy masz różne rzeczy, ale jesteś całkowicie zgubiony i nie spędzisz wieczności z Bogiem.
It's nice to have the kingdom and some nice things, but it's terrible to have the things and be totally lost and not get to spend eternity with God. Amen? But the point is, no matter what else you have, and I'm saying this a lot for just our people watching by TV, no matter what else you have, you are pitiable, poor, blind, wretched, and naked if you don't have Christ in your life.
Chodzi o to, że nieważne, co masz. Mówię teraz do widzów, bez względu na to, co masz. Jesteś nieszczęsny i godzien litości, biedny, ślepy i nagi, jeśli nie masz w swoim życiu Chrystusa.
I think we might say that we have two lives, our inner life and our outer life, the things that go on in us and the things that go on around us.
Myślę, że możemy powiedzieć, że mamy dwa rodzaje życia, wewnętrzne i zewnętrzne. To, co dzieje się w nas i to, co dzieje się dookoła nas.
Well, think about this.
Pomyśl o tym, nasze życie wewnętrzne to nasza reputacja u Boga.
Our inner life is our reputation with God. Sometimes he's the only one besides us that knows what's going on in there.
Czasem On jest jedyną osobą poza nami, która wie, co tam się dzieje, a nasze życie zewnętrzne to nasza reputacja wśród ludzi.
And our outer life is our reputation with people. Which one are you focused on?
Na którym życiu się skupiasz?
If you want to enjoy your life, your inner thoughts and attitudes need to be dedicated to God.
Jeśli chcesz cieszyć się życiem, swoje wewnętrzne myśli i postawy musisz oddać Bogu.